Ja ci mówię, ja ci radzę, ty się patrz na mnie.
No, patrzę, patrzę.
<laughs> A, dale, a daleko zajedziesz, dryn, dryn. A wiesz, że te, wiesz, ja to mówię podstępem, bo dzięki temu daleko zaje, zajedziesz i mnie nie rozjedziesz, jak się będziesz na mnie patrzyła, nie na drodze.
Oj, no, no, no. No, no.
<laughs> No. Widzisz Tomaszka?
Nie, Tomaszek gdzieś uciekł.
Nie, Tomaszek jest na dole, bo nagrywa.
A, Tomaszek tu jest, widzisz Tomaszka?
No.
Tomaszek rano mówi, powinien jeszcze spać, na drugi bok się przewracać, a ja mówię, trzeba jeszcze mieć boki, nie?
No.
A nie, a nie takie kurwa jak my okrągłe, <laughs> dwa stare chłopy.
Oj tam, oj tam, nie jest źle. No ale Tomasz, to ja go pamiętam, jak on taki był, wiesz, szczuplutki.
Malutki jeszcze? Myślałem, że jakby jeszcze malutki i jeszcze dydusia ciągnął. <laughs>
No nie, jak był taki szczuplutki.
No tak, to były piękne czasy.
I tak, i tak masz mnie pamiętać.
Ale Tomasz, ty wyglądasz super, no.
Tak, wyglądam jak gruba dynia ta.
Aj tam, aj tam, taki misio.
Tak, się, przy, się przejmować. Tak, dokładnie.
Mhm.
Tak.
Przy czas, że schudniemy.
Mhm.
W dupie to mniej, Tomasz.
Dokładnie, też tak uważam.
No tak.
Filmujesz jeszcze?
Nie przejmuj się.
Tak.
Ja tam już nie przyjmuję tym, że ja zawsze, ja nigdy nie byłam szczupła.
Pierwszy wypad kotów na spacer na podwórku, na ogrodzie. Tak, nigdy nie byłaś? Ale za to masz, ale za to, ale za to masz piękną osobowość.
Co? Nie, nie byłam. <laughs> O, dzięki.
I bo nie, w ogóle zauważyłem, że osoby, osoby otyłe ogólnie są milsze.
No tak. I tak to mają raj.